Cześć, z racji obostrzeń i pandemii wszystkie siłownie są zamknięte, jak i nasze studio, dlatego zdecydowaliśmy się, że zrobimy sobie w ramach urozmaicenia trening na dworze. Mam nadzieję, że wyjdzie fajnie i,
I że kiedyś to powtórzymy, że parę razy będziemy ćwiczyć co najmniej.
A tak na co dzień to ćwiczymy osobno, bo się nienawidzimy.
My tear, same fit four days. I grind four ways. I play no games. All me, no blame. On the wave, my own wave, can't stop my shine. Stop my shine. In the lane, my own lane, can't stop my grind. Stop my grind. forty yard in the V twelve and like one point five. At nineteen, I cleared nineteen in a month, no lie. Oh God. And I was starving skinny, now my weight up. Got no energy for haters. See you trying, see you later. See you later. I'm shooting for the stars, need no laser beam, glowing like the greatest, but it's one.
Dzień dobry.
Manko, przygotowaliśmy dla Was krótką zabawę, grę w ramach alternatywy co do dziarania, bo niestety no, przyszły nam czasy lockdownu, studio jest zamknięte, studio niestety nam nie funkcjonuje, dlatego przygotowaliśmy e, zabawę, w której będziemy mieć pięć minut, każdy z uczestników będzie miał pięć minut, żeby przygotować obrazek z przygotowanych wcześniej haseł i po pięciu minutach każdy pokazuje to, co przygotował. Każda interpretacja tego słowa jest dowolna. Zobaczcie, co się działo.
Ale powiem wam, że trochę się z tym stresuję.
No.
Czytam?
No.
Żółw ninja.
Ja p***dolę, nie pamiętam, jak on wygląda w ogóle.
Nie.
Tak?
Tak.
Już start, no.
Poszło. Krzywu, co ty nie...
Ja nie umiem żółwia.
Ja też. Cicho, mój żółw będzie jak Biedronka. Czy żółw ma uszy?
Żółwie ninja w ogóle wyglądają, no szczerze. Oni mieli czapki jakieś, nie? Czy coś takiego było?
Boję się, że przedobrze.
No, no, jesteśmy blisko.
Ma ogon? Ma taki mały ogon.
Żółw?
Mhm.
Ale my rysujemy tę bajkę, czy żółwia przebranego za ninja.
Bo zakon ma lepiej, bo on ma charyzmę, nie?
Mhm, on ma charyzmę, to też jest inaczej wtedy, nie?
Ile jeszcze jest tego czasu?
No bez sensu, nie chwilą?
Tak. Dłużej niż pięć minut.
Dobra, koniec.
Nie wstydzę się tego.
Już dopisałeś, że ninja, kurwa.
Tak, dopisałam, że ninja, dlatego że nie, umie, nie wiedziałam, ani nie umiałam narysować żółwia ninja.
Ja nie oglądałem tej bajki w ogóle.
Żółwia i dopisałam plus ninja. Żółw ninja, tak.
Kreatywność, to jest taki, wiesz.
To są takie
To jest taki korporacyjny think out, out of the box.
Kurwa, on kaligrafię robi, kurwa.
Filon.
E, nie wiem, który.
No od jutra idziesz na kartony.
No proszę, proszę. Z bliska, bo to wiesz.
Zrobiłem tego Zacząłem tak go robić, ale zmieniłem tą koncepcję.
Jest na angielski.
Generalnie mówię chujowo, z frontu będzie dużo lepiej. No i tak, tylko że ja w ogóle nie oglądałem tej bajki, więc nie wiem, ale prze chciałem przemycić też e, z moich wzorków, na przykład wiecie, strój kąpielowy, to by było na tyle. Dziękuję.
To na pewno Donatello nie miał tych widelców śmiesznych, ale...
Leonardo.
No to tu jest Donatello.
No, patrz.
No.
Bardzo ładne.
Chyba też muszę spróbować ołówkiem.
Słoneczko.
Trumna.
O!
No nie, Wojtek widział. Już ustaliliśmy z Wojtkiem, że ja po prostu cenię sobie minimalizm.
My ex na trumnie.
Ale wiesz, to by może bardziej siadło.
Serio? Robiłem nawet taki tatuaż.
O!
Koniec.
Proszę uprzejmie.
Będzie, że kopia.
W tą stronę.
A to jest klamka czy
Nie, to jest uchwyt do tego. Miałeś kiedyś trumnę?
To tak bierzesz i idziesz. A ja mam w ogóle małą bardzo.
No, no to zobaczcie moją Filona. Naprawdę?
Super, co? Są nawet takie frędzelki, k***a, czy wstążki takie. Kojarzycie?
Nie.
Byliście na pogrzebie dwadzieścia lat temu na przykład?
Taką mam gotową wrzutkę, proszę bardzo.
To jest
Czekaj.
Nie, to my ex cały czas.
Że wiesz, że nie miałem dziewczyny.
No bo właśnie, tym bardziej mnie to martwi.
Podpatrywał, k***a.
Zostawiamy sobie te rysunki.
No.
Tak, tak.
Kolejny. Kto losuje?
No dawaj.
Obawiam się.
Policyjny gołąb. Idealnie.
Zajebiście.
Super. Policyjny gołąb.
Może być antypolicyjny?
A odpaliście już czas?
Tak.
Jaką k***a czapkę mają policjanci? Zaraz tutaj widzę. Może to i lepiej.
Ty masz tu gumkę?
No nie, zagraj kolorami się będzie.
Jest, stop! Stop. Znowu jest anegdota do tego obrazka. Jest gołąb, tu jest dziewięć dziewięć siedem na jego uskrzydleniu. No jest napis police.
Pokaż.
W ten sposób.
To jest skrzyżowanie kurwa policji z Pocztą Polską.
Tak, tak, to jest kolowo.
Kto dalej?
Ja mogę. Proszę bardzo, to jest mój gołąb yy, z taką tarczą. On jest...
Jak kurczak.
Gdzie? To jest taki, wiesz, do, do rozpraszania tłumu wkurzonych wróbli na przykład. Czapka policyjna, okularki.
Tu jest gołąb i ma kromkę chleba z państwowych pieniędzy, pałkę do pacyfikowania wróbli i tam mam nadzieję, że widać, że to gołąb.
Raczej zostałem nadal w ignorancie. Nie zamierzam wyjść ze swojej strefy komfortu.
No bo ja nie wiedziałem czapki narysować.
To jest proszę.
No wiem, policjanci mają kurwa
A, P, A, P. Normalnie jest ASAP, ale w tym przypadku będzie trochę inaczej.
Bardzo ładny, Krzysiu.
A, bardzo dziękuję.
Mega gołąb.
Statek kosmiczny.
Mam pięć minut, kochanie, od teraz.
Czas start.
A ty masz te wszystkie ołówki tam? Nie,
Na po co ci?
Za duża skala przedsięwzięcia. No ja nie skończyłam teraz pierwsza, więc ktoś inny teraz.
Ja mogę.
No dawaj. Przepraszam w lustrze, kurwa. Ej, pokaż nam też. Ja znowu mam wrażenie, że patrzyłeś.
Proszę.
Uuu.
Czekaj.
Mówiłem, że ściągał trochę, bo mój taki jest kurwa.
Ta, pewnie widać.
Mhm.
Widać lata pracy kurwa nie poszły na marne.
No ja nie zaskoczę, też poszedłem kurwa w bączka.
E, ładny.
<laughs>
Pokaż.
Nie wiem nawet co nim powiedzieć.
Jest.
No jest. Kręci się, lata, lewituje.
Dobra, no, a nie ten, przepraszam.
Czy to komórka jajowa?
Uszkic. Nie. To są drzwi do wejścia do tego statku. To są takie elementy dekoracyjne, a tutaj oczywiście kółeczka do lądowania.
Łapania.
A, on lewituje cały czas.
No nie, czasami też ląduje. Skupcie się, bo losuję. Spaghetti.
O kurwa. Halo?
A, przepraszam. Tak? Tak. No ja nie wiem zupełnie.
O. Ja pamiętam jak zakon dziarał kurwa spaghetti. Pamiętasz ten wzór? Ja bym go narysował stary z pamięci nawet kurwa.
Na widelcu.
Nie wiem, jak mam to... O!
Aj kurwa.
Stop, kochani.
Koniec, koniec.
Co tam jest zbite?
Element. No.
W sztućce.
Pokaż.
Aha, przepraszam.
Tu jest widelec.
Prawdziwy Włoch.
Ja pokażę bliżej, żeby było widać, że jest faktycznie widelec, bo tutaj, tutaj widać, że to jest widelec.
Mhm.
Włoska część widowni nasłała ci mafie.
A tu jest normalnie łyżka.
Obudził się nasz papito.
Ktoś pomyśli sobie, po co łyżka do spaghetti, ale niektórzy jedzą w ten sposób, że zakręcają sobie.
No tak. Tak.
Kto teraz?
Może ja. Tak się zaangażowałam. Frutti di mare. Niebieski, bo woda.
Może.
I kieliszek czerwonego wina.
Pusty.
Bo wypity. Chwila.
Porcja prosto z piccolo w aluminiowym opakowaniu. Jeszcze ciepła i jest obok nawet widelec zawinięty.
Ale trumny były w poprzednim wyzwaniu.
Właśnie chciałam zapytać, dlaczego znowu trumna?
<laughs> Ja narysowałem potwora spaghetti. To jest w ogóle kościół w Ameryce, nie? Oni wierzą w potwora spaghetti. I tam jest tysięcy ludzi w niego zaangażowanych.
Naprawdę? Piękne.
Bardzo długi jamnik.
Na luzie.
Dodaję trochę nierówności.
Bo po prostu jamnik.
Ej, chyba nam czas... O!
Stop!
Co?
Stop!
Jakie było hasło? A.
Tego typu jamnik.
To jest szczur.
Ej! Dobra, jest jamnik na trawniku i spaceruje po prostu. Widzimy to chyba wszyscy chmury słońca.
Co, Filon?
No dobrze. To jest mój. Ciężko cokolwiek o nim powiedzieć, nie? Jest trochę wcięty w talii, długi.
Jest długi na pewno.
Wygląda jak łyżka do butów. Miał być bardzo długi, więc narysowałem jamnika i... Cyk.
Ale kurwa, to ale...
O, zobacz.
Kreatywność, słyszeliście o tym?
Ja mam takiego jamnika, który w sumie jest też gotowy jako wzorek. Chętnie sprzedam go.
Jest tak nieskończoności.
Yy, ma znak nieskończoności. Jest to nasz jeden z ulubionych jakby motywów, dlatego...
Jest mega piękny.
Kebab.
Kebab. Ooo!
O!
Jaki sos? Tak poproszę. Moglibyśmy powiedzieć, czy ze
Minuta. Dobrze. Stop.
No nie.
Marcin, stop.
Kto zaczyna?
Mogę ja. Piękny w tortilli z napisem Carpe Durum.
Czy tak?
Na wolny wzorek, jakby ktoś chciał. Pieczona bułeczka.
To jest mój. Yy, przedstawiam kebab w bułce. Yy, to jest serwetka. No i korona, no bo to najlepsze danie jakie jest, więc...
King.
Kebab King. Kurwa, sztuka abstrakcyjna.
No i brakowało tego w studiu. No to jest wege kebab.
A, widać!
Filon?
To jest mój kawał mięcha do krojenia, który się kręci. Tu chciałem uchwycić ten rozżarzony taki, tą rozżarzoną ściankę, która go podgrzewa. Motyw obracającego się mięsa, no i jest litera Z, to jest ukryty przekaz dla tych, co wiedzą.
Bo liczysz na sponsoring.
Wiemy.
A ten, y, ktoś wyjaśnia jakby, jak to funkcjonuje mniej więcej, bo to też jeszcze trzeba ten.
Tak.
Dalej film.
Czytający wybiera pytanie moim zdaniem, bo są dwa. I jedziemy przykład. Kto tańczył na stole w barze? Po przeczytaniu pytania liczymy do trzech, nie wiem, tak jakby na głos chyba z tego wynika, nie?
No chyba tak.
No.
I wskazujemy palcem na osobę, którą uważamy, że, że pasuje do opisu.
Jaką... Tak, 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 tak.
Myślę, że już możesz sobie sam do...
No.
To sarna nie leci, bo...
No.
Dobra. Kto jest naj- nadzwyczajnie złośliwy?
Nie było trzy, cztery.
Ale się wybierałem. To jest spity, bo wszystkie są o mnie. Kto został porzucony przez sympatię? Kto lubi wyśmiewać się z innych? To może ja będę zbierał te karty i zabierał, kurwa. Kto w skrytości jest fanem disco polo?
Chyba też bym dał na siebie, kurwa.
Krzysiu, zabiorę kartę.
Dziękuję. Także z tym disco polo naprawdę, tylko tak wiecie.
No podpytania.
Na wspólnej gry disco polo.
Dobra, kto mało słucha, a ciągle gada? A to już?
Nie wiem, tu bym tak pokazał nawet, kurwa.
Na kogo ty pokazałeś?
No, no i tak mi dasz tą kartę. Co to jest ważne?
Kto udawał, że lubi wypić jakiś wykwintny trunek, wstydząc się przyznać, że wcale mu nie smakuje?
Wykwintny trunek.
Wstydzę się przyznać, że wcale mu nie smakuje.
To Krzychu kiedyś wziął whisky za osiem dych i mówił, ale podło whisky, kurwa.
Ja pokazałam na Wojtka.
A Wojtek na kogo?
A ja następny.
Ja bym nie wypiła jakiegoś trunku.
Że płynu spryskiwaczy jedynie. Chociaż nie, bo zimowy jest do alkoholu, kurwa. Kto śmieje się z żartów, które nikogo innego nie śmieszą?
O kurwa, dużo...
Dajmy, dajmy sobie ręce, myślę.
Dużo self-wosów.
Kto powiedział jakiejś osobie, że jest okropna w łóżku?
Nie mówmy imion, po prostu oddaj tę kartę.
Dobra, może inne pytanie.
Kto zjadłby cały karton lodów?
I love lody.
Kto konsumuje najwięcej słodyczy?
O, to nie.
Ja
Że Andrzeja.
Chyba Krzysiu.
bym dał na Krzysia, no.
No, a to coś takiego musi być bardziej...
A co, to są banały jakieś, kurwa?
No.
Tak, to był kto by zbił szybę piłką. Weź kolejne, nie tam już widziałem twoje pomysły, odwróć tam.
Kto by krzyczał, gdyby zobaczył węża?
Yy, Krzysiu.
Ty, bąbka kurwa nienawidzi węży.
Krzysiu mówiłem, że się boję szczurów, kurwa.
Ja myślę Krzysiu, no.
Druga runda.
Kto oszukuje w grach planszowych?
Nie, ja zawsze gram kursem służbistą, kurwa.
Ja myślę, że takim hachmentem mógłby być na przykład Filon.
No, w sumie dobra, no.
No.
Jakby łamanda.
Zmieniam się. Zmieniam.
Zdecydowanie.
Aj, no jakieś te...
Cizie.
Co teraz?
Kto nie potrafi kłamać?
To chyba ja.
No, sarna.
No, sarna tragicznie kłamie.
Bo ja zawsze, nawet jakbym chciała coś wkręcić, to nie umiem, nie?
Od dupy strony podejdzie zawsze.
No.
Kto chciałby być kimś innym niż jest? Wszyscy!
No, ja bym...
Kto wydmuchując nos spogląda na to, co z niego wyszło?
Ja tak robię czasami.
Cześć.
Nie będę.
Dobra, dawaj jakiś inny. Kto puścił bąka w windzie pełnej nieznajomych?
Ciężko, ciężko powiedzieć.
Nie miałem takiej sytuacji.
Kto próbował podpalić swojego bąka?
Ja nie, ale dupę szwagrowi owszem, także...
Ja nie.
Daj Krzysiowi. No.
Poprawina. Nie będę opowiadał.
Kto omyłkowo zadzwonił do niewłaściwej osoby, ale udawał, że to właśnie do niej chciał zadzwonić.
Ja tak raz zrobiłem. Kiedyś zadzwoniłem do e, kuzyna, miał imię Bartek, a chciałem do ziomka Bartka, żeby oddał mi siano. I zadzwoniłem do niego, siema, jak sprawa? On, jaka sprawa? No szczerze, ślub bierze.
Kto upija się samotnie na barze?
Ja bym Wojtka wskazał.
O, ja też wskazał Wojtka.
Wojtek. Wojtek jest takim cichym kusem.
No też się wstałem.
I barmana jeszcze raz ten sam kawałek. I ostatnia niedziela leci trzydziesty raz.
Kto opróżnił butelkę wódki z hotelowego minibaru, a następnie napełnił ją wodą?
Kurwa, to jest taki spryt pokroju Marcina, myślę.
No, myślę, że tak.
Ja będzie na pewno.
Kto mdleje na sam widok karuzeli? Ja bym dał Krzysia.
Ja też jestem najbliżej tego.
No.
Wyjdę teraz na taką cipę. Totalną, największą kurwa cipę studia, nie?
Nie.
Jeszcze wyolbrzymiasz, wszystko było poprzednio.
Jeszcze wyolbrzymiam.
Tak, Krzysiu.
To wzrusza się i płacze oglądając filmy. Tak, ostatnio o ośmiornicy.
Kto panicznie boi się starości?
No kurwa, serio?
Kto jest najlepszym człowiekiem spośród obecnych? Ja będę dał Krzysiowi, on jest pizdą
Teraz Wojtek.
Ja też Krzysiowi bym dała.
z miękkim sercem. Masz. Frajer.
Kurwa. Jestem spalony na każdych zawodach.
Kto zawsze kochał karaoke, chociaż w ogóle nie umie śpiewać.
Zakon. Na początku jak przyszedł do nas do studia, to chciałem powiedzieć, chyba co weekend był na karaoke.
Naprawdę?
No.
Naprawdę.
Przyjdziemy się kiedyś?
Stacja Warszawa to jest mój konik.
Kto oddałby się za odpowiednio wysoką kwotę?
Słychać, co ty mówisz?
Dwie dychy to dwie dychy. A on mnie co powiesz, że jestem eskortką?
To kończymy pewnie, nie?
Tak.
No.
Graliśmy w grę Nic nie ukryjesz. Ogólnie rzecz biorąc, wszystko ukryjesz. Gra wcale nie była tak fajna, jak pan rekomendował w Empiku, także my nie rekomendujemy.
My nie rekomendujemy.
Generalnie takie, myśleliśmy, że będą bardziej hardkorowe pytania.
Nudne, możecie wysyłać nam więcej lepszych.
Dzięki za obejrzenie czwartego odcinka. Pamiętajcie, żeby nasz kanał zasubskrybować i kliknąć wszystkie powiadomienia. Linki do naszych Instagramów macie w opisie, więc jeżeli będziecie chcieli zobaczyć sobie nasze prace albo się z nami skontaktować w celu umówienia na tatuaż bądź omówienia tatuażu, to serdecznie zapraszam. W przyszłym tygodniu na pewno przygotujemy dla Was jeszcze jakieś nowe formy naszej działalności. Spowodowane jest to lockdownem i jesteśmy niestety troszeczkę ograniczeni. Nie możemy Wam pokazać tylko naszej pracy, ale pokażemy Wam, jak spędzamy czas wolny w sumie i jak lockdown wcale nie jest taki zły. My go traktujemy troszeczkę jak urlop, troszeczkę jak taki moment znalezienia jakby inspiracji i ogarnięcia nowych rzeczy. Spokojnie możecie spodziewać się fajnych rzeczy w następnym odcinku. Korzystając z okazji, chciałem Wam życzyć w imieniu całego studia, całej ekipy najlepsze życzenia z okazji świąt wielkanocnych. Przede wszystkim zdrowia, bo to, jak pokazało ostatni czas, jest dla nas najważniejsze. Do zobaczenia w kolejny piątek o godzinie piętnastej. Siema!